Witamy serdecznie, Kasia i Krzysztof, jesteśmy na evencie Talk Fusion, na evencie Believe, na którym wiara w Talk Fusion przychodzi z umysłu do serca i jest niezachwiana. A wiecie, dlaczego Talk Fusion jest najlepszą firmą na świecie? Ponieważ są tutaj bardzo pomocni ludzie, którzy pomagają na całym świecie. Firma jest globalna. Możecie działać w każdym miejscu, gdzie tylko macie dostęp do internetu i jako jedyna firma na świecie płaci natychmiast. Nie musicie czekać za tydzień, nie musicie czekać na, na płacę za miesiąc. Ona płaci natychmiast za wyniki. I może się tutaj naprawdę bardzo rozwinąć. Polecamy Talk Fusion.
Okay, we are the couple from Poland. I'm Kasia, he is Chris, and we are working together uh, in Talk Fusion. So we love this company. This uh, event was incredible.
Yeah.
The people, the people was great, very helpful, very friendly, and the whole of associations which are here, they are great people.
Unbelievable.
Really, if you want to join the company, which is completely different with, from the company you know already, this is the right company. Really, Talk Fusion is for you if you want to change your life.
This life changer. This is the last company we have ever worked.
Yeah.